O matko, ile pączków.
Mm. Jest co jeść.
Tak. A ile próbek? Przepraszam.
Trzy. Spoko, spoko.
Nie słyszałam. Chodź, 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 tutaj, tutaj. Dawaj, no. Dawaj. Tam też, tamten?
Tam już nie musi. Nie, tam już nie.
Ela, wróć. Wróć tutaj. Nie. No, słucham cię, niuch, pokaż mi. Gdzie jest? No tam nie, już za daleko. No mysza. To dwa ringi pod rząd za dużo dla ciebie? Od kiedy? Chodź tutaj. No, niuch, dawaj. Możesz tam wchodzić?
<laughs> Łapy cię nie bolą?
Ładnie. Ale super!
Tak.
Dalej.
Dwie minutki jeszcze macie.
No mysza, dalej, dalej, bo... No, niuch, niuch.
Chodź, tam wiemy. Może zapytam, gdzie, gdzie taka podpowiedź następna.
Eee, to jak jesteśmy w tamtym obszarze, to sofa i stolik. Możecie tam się skupić. Bardziej stolik niż sofa.
Leta. Ej, ładnie! Alarm.
Tak. <laughs>
Tak. Dalej, dalej, dalej.
No jeszcze jedna. Półtorej minuty.
Chodź, pewnie tutaj jest gdzieś. No tak, niuch. O Jezu.
Spoko, nie przejmuj się. Jej się tam nic nie stało.
Wiemy już. Niuch. Gdzie ty lecisz? Nie, nie, nie. Wróć. Tu już wiemy. Leta. Tam już wiemy. Chodź. Dalej. Super pies, dalej. No.
Dobra, czas minął. Wyślij ją w to miejsce, przy którym przed chwilą była.
W stoliku? Tak.
No, dokładnie.
A.
Mhm.
Tak, super.
<laughs>